W ostatnich kilku latach Hollywood ma obsesję na punkcie jednego słowa. Live action. Co jakiś czas kolejna bajka dostaje realistyczny lifting. Raz wychodzi to genialnie, a innym razem... No cóż, pozostaje tylko nostalgia. A teraz padło na Jak wytresować smoka, moją ukochaną animację. Film, który wysoko siedzi u mnie na emocjonalnej półce. W końcu to dzięki niemu powstała moja minecraftowa seria ze Smokiem Stasiem. Internet się zagotował, fani się dzielą. Jednym się to podoba, drudzy są wściekli. A ja? Jak to wygląda? Co czuję oglądając zwiastun? Czy Szczerbatek dalej łapie za serducho? Czy czuć tą magię czkawki i tego świata Berk? Już wam mówię. Miałem czternaście lat, gdy po raz pierwszy obejrzałem Jak wytresować smoka w kinie. I pamiętam, że byłem absolutnie zafascynowany. Uwielbiałem właśnie tę historię za przyjaźń, za wolność, za to, że chodziło o bycie sobą. Nawet jeśli to droga pod prąd. Po prostu to była opowieść, która mnie mocno poruszyła. Miałem czternaście lat, więc to był taki wiek, w którym sam starałem się odnaleźć siebie. Mocno się utożsamiałem z czkawką. I dobra, i za smoki, bo przyznaję, że trochę mi przypominały psy, a jestem strasznym psiarzem, miałem wtedy zresztą Labradora Retrievera, więc dla mnie Szczerbatek był trochę takim moim labradorem, a czkawka był taki trochę mną. To po prostu skruszyło moje serce. Rok później zacząłem swoją przygodę z YouTube'em, a jeszcze trochę później wyszedł Jak wytresować smoka dwa. I wtedy trafił się prawdziwy przełom, bo to właśnie ta część popchnęła mnie do tego, żeby stworzyć swoją serię minecraftową ze Smokiem Stasiem. Dać tej serii trochę klimatu wikingów, dać właśnie tego smoka jako motyw przewodni, no i to był strzał w dziesiątkę. Pokochaliście tę serię. Dla mnie więc Berk i cała historia Jak wytresować smoka to nie jest tylko film, to jest bardzo duża inspiracja i na pewno po części jest to zasługa muzyki, bo muzyka w tej serii jest fenomenalna.
Jak wytresować smoka?
To jest dusza tej historii. To jest dusza tej serii. I tu przechodzimy do zwiastunu. Pojawia się muzyka. Bardzo dobrze. Czuję ogromny szacunek do oryginału. Motyw przewodni wraca, ale zyskuje taki filmowy kunszt. Jest trochę mniej bajkowy. Jest jakiś taki głębszy, kinowy i to działa. Właśnie tak powinno się to robić. Szczerbatek. W animacji uroczy, dziki, pełen ekspresji. A tutaj, jak wy uważacie, bo moim zdaniem jest bardzo podobny. Trochę jeden do jednego. Zachowuje te najważniejsze cechy. To jest dobre, że nie starali się za bardzo urealniać smoka, że nie starali się zrobić go bardziej strasznego albo mniej bajkowego, bo jednak to jest Szczerbatek, którego pokochaliśmy. Także Szczerbatek ogromny plus. Berk jest bardziej surowo, Jest bardziej rzeczywiście. Nie ma kopii wklej z bajki, jakiegoś takiego mocno przerysowanego, bajkowego świata. Jest coś takiego, że można w nim poczuć prawdziwą krainę. Także jest klimat, jest potencjał. No i casting. Bohaterowie. Bo jak oni nie dowiozą emocji, to nawet najlepszy Szczerbatek nie da rady. Czkawka, Mason Thames. Pierwsze co widzisz, no gościu pasuje do tej roli. Młody, trochę wycofany, ale z charakterem. Ma tę nieśmiałość, która była u Czkawki w pierwszym filmie. Nawet jak są te porównania screenshotów z bajki i z filmu, no to wygląda to fajnie. To wygląda to naprawdę tak, jakby to po prostu zostało ożywione. Tak jak live action powinno wyglądać. Stoik Gerard Butler. No i to był moment, w którym bardzo się ucieszyłem. Butler wraca do roli Stoika. On zna tę postać jak nikt inny. Wie, jaki powinien być wódz Berk. Mam wrażenie, że jego obecność jeszcze bardziej wzbudza zaufanie do tej produkcji. Astrid Nico Parker. Parker wygląda nieco inaczej niż animowana Astrid. Dla jednych może być to minus, a ja? Jakoś mi nie przeszkadza to, że ma inny kolor włosów. Jestem bardzo otwarty na wizję reżysera, tym bardziej, że w tej postaci nie jest ważne to, czy jest blondynką, a to jaki ma charakter. Zresztą, jak to powiedział reżyser, nie chcieliśmy kopiować animacji, chcieliśmy znaleźć esencję tych postaci i ożywić ją na nowo. Mądre, bo od Astrid właśnie wymagam siły, niezależności i emocjonalnego rozwoju postaci. Tę aktorkę znam i wiem, że potrafi zagrać takie charaktery, ma ten temperament. Trzymam za nią kciuki. Pyskacz Nick Frost i Śledzik Julian Dennison. Te postacie były bardzo ważnym takim komediowym aspektem, jak wytresować smoka. Bardzo się cieszę, że postawili na tę dwójkę, bo podejrzewam, że to będzie jeden z ważniejszych punktów, jeśli chodzi o humor i luz w tej serii. Sączy, Smark, Szpadka, Mleczyk i reszta ekipy. Tych nazwisk za bardzo nie kojarzę, ale sprawdzałem ich portfolio, no i produkcje, w których grali, wyglądają bardzo dobrze. Także casting mi się podoba. Najważniejsze pytanie, jakie mam, to czy dadzą radę z tymi emocjami w filmie, bo animacja miała to coś, przerysowaną mimikę, ogromny wachlarz ekspresji, a tu, gdy już mamy film, trzeba dowieść to wszystko spojrzeniem, gestem, to nie może być też za bardzo teatralne.
Oj, to będzie spore wyzwanie.
Live action to nie jest już ciekawostka, to trend. I mam mieszane uczucie. Z jednej strony boję się, że coś, co kocham, coś, co szanuję i miło wspominam, zostanie zbezczeszczone i okradzione z tej dziecięcej magii. Z drugiej, jak usłyszałem o tym, że będzie live action, jak wytresować smoka, to podskoczyłem z radości. Bo to naprawdę fajna sprawa zobaczyć swoich bohaterów z dzieciństwa w rzeczywistej postaci. Zbliżyć się do tego świata, który wcześniej był tylko bajką. Zobaczyć, jak wygląda naprawdę Berk, jak wygląda Szczerbatek, gdy przestaje być rysowany. I dlatego, choć bardzo chcę, żeby ten film się udał, mam też w sobie ostrożność. Nie hejt, po prostu świadomość, że nostalgia to delikatna sprawa. Ale jeśli twórcy to czują, tak jak tu, gdzie wraca ten sam reżyser, Dean DeBlois. I to nie jako doradca, lecz jako głównodowodzący. To wierzę, że może się udać. Zatem to nie jest reboot zrobiony na szybko, lecz kontynuacja jego wizji w nowej formie. I to daje mi ogromne zaufanie. Lalkarze przy smokach. Nie wszystko tu zrobiono w C G I. Co prawda to nie Nolan, który by wskrzesił prawdziwego smoka, ale mieliśmy tu lalki, dzięki którym aktorzy mogli trochę bardziej poczuć tego smoka. Ruth Codd jako Plegma gra jedną z wojowniczek Berk. I nie byłoby w tym nic wielkiego, gdyby nie fakt, że jest po amputacji i realnie reprezentuje osoby z niepełnosprawnością. Zatem mamy postać silnej, kompetentnej wojowniczki, która pokazuje, że siła przyjmuje różne formy. Szacunek. Nie wiem, czy ten film przebije oryginał. I szczerze mówiąc, nawet nie o to chodzi. Jeśli coś pójdzie nie tak, mamy dalej trylogię i moją <laughs> serię Minecraft, do której w każdej chwili możemy wrócić. Liczę na to, że Berk przez to, że będzie bardziej rzeczywiste, bardziej realne, bardziej namacalne, jeszcze mocniej odda swój klimat wikingów, a postacie bardziej ludzkie jeszcze lepiej pokażą motywy i uczucia głównych bohaterów, przez które tak mocno pokochaliśmy tę historię. Jak wytresować smoka od trzynastego czerwca tylko w kinach. Ja idę, a wy?
What's up to us? Us? Stick with me. All right, bud, you ready? Come on! Here it comes! The terrible terror! It's like the size of my